Się te stroje takie ni to spodenki, ni to spódniczki. Cały czas zastanawiałem się, jak ubrane wyjdą zawodniczki do tej walki.
Sędzią pojedynku będzie Piotr Jarosz.
Wyglądają ładnie, oby też ładnie walczyły.
siedem kilogramów cięższa Linkiewicz i dziesięć centymetrów wyższa. Może to być warunkiem przechylającym na stronę zwycięstwa właśnie tej pani, ale zobaczymy. Mike Tyson też był niski, ale sadził ładne bomby.
Tak jest.
Dobrze więc, Godlewska kontra Linkiewicz!
Wydaje mi się, że Marta Linkiewicz stoczyła już kilka walk i one nie są zapisane w żadnym rekordzie. Ma już na pewno jakieś szarpaniny z innymi dziewuchami. Jak będzie tym razem? Oj! Ruszyły!
Dziewczyny mają...
Ruszyły ostrożnie, presję wywołuje tutaj Linkiewicz.
I pierwsze kopnięcie.
Pierwsze cepy, plecy oddaje Godlewska.
Godlewska. Traci wzrok.
Jest dosyć chaotyczna wymiana. Bardzo chaotyczna wymiana. Nawet sprowadzenie do parteru.
Oj, ma... Za włosy było chyba chwycenie. Linkiewicz łapała za włosy, ale puściła.
Kolano Linkiewicz!
Mamy klicz. Aj!
Obalenie Linkiewicz!
Mamy dosiad!
Dosiad Linkiewicz!
Bomby lecą, broni się!
Ground and pound Linkiewicz!
Czy to przetrwa? Czy to przetrwa?
Godlewska oddała plecy, co tam się dzieje?
Kłopoty Godlewskiej! Duże kłopoty Godlewskiej. Marta Linkiewicz nie patrzy, gdzie uderza. Uderza w tył głowy, ale już uderza w tył głowy.
Mówiłem!
Sędzia zwraca...
Ta agresja!
Koniec.
Koniec walki! Agresja Linkiewicz zwyciężyła!
Ale ja nie wiem, ja nie wiem, czy nie było tutaj faulu, bo sędzia mówił, że było uderzenie w tył głowy.